Niedźwiedź został odłowiony, podano mu środek usypiający i został on przebadany przez lekarza weterynarii z uwagi na to, że podejrzewano u niego jakąś chorobę. Po dokładnym przebadaniu zwierzęcia lekarz orzekł, że zwierzę jest zdrowe, ponadto jest w stanie dobrym. Z naszych obserwacji wynika, że zwierzę było dokarmiane od dłuższego czasu przez ludzi. Był to, jest to młody niedźwiedź, który tak naprawdę spędził pierwszą samodzielną zimę. Nie powinno się zbliżać do takiego zwierzęcia, jak również go dokarmiać, ponieważ robimy tak naprawdę mu krzywdę. Z uwagi na zagrożenie dla ludzi, a także dla samego zwierzęcia, podjęliśmy decyzję o przesiedleniu tego niedźwiedzia. Miejmy nadzieję, że się zaadoptuje tam i będzie tam swobodnie z dala od ludzi egzystował.